Gdyby słońce zgasło, światło docierałoby na Ziemię jeszcze przez 8 minut. Kiedy słońce amerykańskiego narodu wygasiło współpracę tamtejszych firm z Huawei'em, okazało się, że poprawki bezpieczeństwa i aktualizacje Androida będą docierały do użytkowników jeszcze przez 90 dni. Przez 3 kolejne miesiące Google może nadal udzielać Huawei'owi licencji na Androida, czyli na przykład poprawki bezpieczeństwa będziemy dostawali tak jak dotychczas. Chińczycy podobno przygotowali się też na bana od dostawców podzespołów i mają ich 3-miesięczne zapasy, żeby nie wprowadzać przez ten czas żadnych zmian w produkcji. Tylko co potem? W dużym skrócie, bo na pewno już gdzieś o tym czytaliście, czy coś tam oglądaliście, jeżeli zakaz się utrzyma, istniejące już modele Huawei'ów i Honorów będą prawdopodobnie nadal dostawały aktualizacje i łatki, tylko znacznie wolniej niż dotychczas. Czyli bardzo, bardzo późno. Ale nie znikną z nich ani YouTube, ani mapy Google, ani sklep Play, więc możecie wyjąć je ze śmietnika. Chciałem też podkreślić, że według mnie ta cała sprawa to jest po prostu wojna handlowa i nie wiem, czy Huawei kogoś szpieguje, a jeżeli tak, to w jakim stopniu, ale wydaje mi się, że gdyby były na to jakieś twarde dowody, to rząd USA już by je przedstawił, chociażby po to, żeby wyjść na obrońcę i mówiąc kolokwialnie zamknąć pyski takim osobom jak ja. A żadnych dowodów nie znalazłem. W tym materiale skupmy się jednak na najpoważniejszych konsekwencjach działań z ostatnich dni, no bo nawet jeżeli mielibyśmy w Polsce jednego producenta smartfonów mniej, no to jeszcze nie jest nic wielkiego. Tylko że może być znacznie, znacznie gorzej. Mówiłem o wojnie handlowej, a jeżeli jest wojna, to jest też wymiana ciosów. Stany blokują Huawei'a? Proszę bardzo. Chiny mogą kazać spieprzać ze swojego kraju wszystkim amerykańskim firmom, które produkują u nich sprzęt. Czyli prawie wszystkim. Eksperci już teraz szacują, że straty dla USA wynikające z takiego posunięcia w parę lat sięgnęłyby ponad 50 miliardów dolarów. A nasze straty byłyby takie, że elektronika znacznie by podrożała. Na 100%. W odpowiedzi Trump może poblokować sobie inne koncerny z Chin ważne dla świata technologii. Ot chociażby wczoraj Ministerstwo Obrony Stanów Zjednoczonych wydało oświadczenie, w którym ostrzega przed dronami DJI, które potencjalnie mogą zbierać i udostępniać ważne dane. No a DJI ma jakieś 80% udziału w światowym rynku dronów, więc to też jakby nie patrzeć dość istotny gracz. Chiny jeszcze bardziej się wkurzą. Pekin może zakazać sprzedaży USA metali ziem rzadkich i już pal licho co to dokładnie jest, ale jest potrzebne do produkowania elektroniki. A tak się składa, że Chiny wypełniają większość światowego zapotrzebowania. Stany też mają u siebie złoża, ale żeby efektywnie je wydobywać na dużą skalę, musiałyby poświęcić kilka lat i mnóstwo kasy. W najgorszym możliwym scenariuszu, no może poza zmianą wojny handlowej w taką z karabinami, zostaniemy odcięci od nowych urządzeń i znikną nie tylko Mate 58 Pro Premium, ale też inne telefony od Xiaomi po iPhony, laptopy, komputery stacjonarne, drony, smartwatche, może to i dobrze, no ale generalnie wszystko. Nie będzie niczego. A nawet bez aż tak czarnych scenariuszy, finezyjnych zresztą znacznie bardziej od ostatniego sezonu Gry o Tron, nie liczyłbym na to, że sprawa rozejdzie się w 100% po kościach, bo za daleko to zaszło. Problem w tym, że Stany tym ruchem pokazały, że wystarczy jedno pierdnięcie, żeby zachwiać światowym gigantem technologicznym. Dziś to był Huawei, ale może kiedyś na przykład Xiaomi, które będzie w jeszcze gorszej sytuacji, bo używa procków Qualcomma.
Może będą mieli o coś spinę z Koreą, to zablokują sobie LG i Samsunga, bo dlaczego nie? Może wywrą nacisk na brytyjskie ARM, żeby nie dawali Chińczykom licencji na architekturę procesorów, z których korzysta cały mobilny świat. Jestem pewny, że wiele firm zaczęło przygotowywać się na takie utrudnienia, co w konsekwencji niestety jest dużo gorsze dla nas. Taki bardzo kolokwialny przykład. Lubię czystego Androida. Zawsze się irytowałem, że w Samsungach czy Huawei'ach miałem po dwie apki do maili, dwa sklepy z aplikacjami, miałem jakieś chmury Huawei albo Xiaomi, dwie galerie i tak dalej. Błagałem o Androida One, szczególnie w chińskich telefonach z dziwnymi nakładkami. A teraz okazuje się, że budując marny, bo marny, ale jednak własny ekosystem, te wszystkie firmy miały rację, bo mają przynajmniej jakiś zalążek wyjścia awaryjnego. Gdybym ja prowadził koncern technologiczny, to po tym, co się odwaliło w ostatnich dniach, bałbym się czystego Androida jak ognia i błagałbym was, żebyście kupowali apki w sklepie Pisarski Apps. Jest najtaniej. Huawei też nie jest taki głupi, jak wskazywałoby na to to, że reklamują swoje kamerki do selfie fotkami z lustrzanki, bo podobno od 2012 roku buduje własny system operacyjny. Według ostatnich doniesień ma być gotowy albo jesienią na Mate 30, albo wiosną na P40. I wiem, że nawet jeżeli ten system trafi do Europy, to po pierwsze używam w moim flagowcu za 4 klocki systemu Cieciąg OS 1.0 nie brzmi zbyt imponująco, a po drugie nie zobaczylibyśmy na nich oficjalnych apek Facebooka, Twittera, YouTube'a czy Messengera albo Netflixa, no ale to zawsze coś i być może jedyna pozytywna rzecz w tej całej sprawie, czyli trzeci gracz na rynku poza iOS-em i Androidem. Huawei jako firma nie zniknie. Mogą mieć problemy na rynku serwerów, routerów i laptopów, bo polegają jeszcze na amerykańskich podzespołach, ale w końcu sobie poradzą, a lwia część ich dochodów i tak pochodzi z Chin. W państwie środka telefony i tak nie korzystają z usług Google'a, więc dla mieszkańców Chin to w sumie żadna różnica, czy Google ich odetnie, czy nie. Ale to, czy Robert Lewandowski będzie używał za rok Huawei P40 Pro, to naprawdę jest nic w kontekście tego stroszenia piórek przez dwa mocarstwa. Bo cały świat technologii może zmienić się na gorsze, firmy mogą w ogóle nie wypuszczać produktów albo wypuszczać je w strachu i gorsze z punktu widzenia zwykłego użytkownika. I to ostatnie jest akurat bardzo, bardzo prawdopodobne. Mam nadzieję, że wszystko szybko się wyjaśni i że nie będzie aż tak tragicznie, bo w końcu obie strony mają dużo do stracenia, a Trump jako biznesmen powinien to zrozumieć. Trzymam kciuki za to, że nawet Google spróbuje przekonać amerykański rząd. W końcu dla nich strata tylu milionów użytkowników to też potężne konsekwencje finansowe. A sam Google raczej do Huawei'a nic nie ma. Przypominam, że na przykład Huawei zrobił Nexusa 6P. Ludzie z Google'a występowali na premierach flagowców Huawei'a, więc wtedy Huawei był cacy i wątpię, żeby do tej pory coś się zmieniło. Póki co jest się czego bać, ale nie wystawiajcie jeszcze waszych P10 Lite na OLX, chyba że chcecie kupić coś lepszego, co w sumie nie trudno, no to zapraszam serdecznie. Ale kolejny kwartał, jeżeli chodzi o istniejące urządzenia, przebiegnie dość normalnie, a później też nie będzie aż tak źle. A, i doprecyzujmy jeszcze jedno, bo często czytam, że Huawei w takim razie teraz powinien postawić na Honora i to właśnie Honory sprzedawać na całym świecie. No to to jest tak samo, jakbym próbując ukryć się przed policją poszedł na lotnisko i oddelegowałbym się własnym dowodem osobistym, ale przykleiłbym sobie sztuczne wąsy i miał nadzieję, że nikt nie zauważy. Honory to też są Huawei i ban obejmuje również Honory, więc to niestety nie jest żadne rozwiązanie. O rozwoju całej sprawy będziemy informowali na bieżąco na Antywebie, więc zachęcam do odwiedzania strony i subskrypcji kanału, a tymczasem smutne do zobaczenia.
Do zobaczenia. Chlip, chlip.